Siemanko wszystkim, z tej strony oskiplay, witam was w kolejnym odcinku z LEGO Jurassic World. I tak, ostatnio skończyliśmy tutaj, w ucieczce przed tym tam dinozaurem. No i teraz musimy biec przed siebie, szukając następnych... No, znaczy no, co ja gadam, po prostu. Ojej, no, nie, no, no zdążą mnie uderzyć dwa razy. Iście! Kto ma linę? Kto ma linę? On? Nie wiem. Nie pamiętam, kto ma linę. Tak. On ma linę, no tak, on ma linę, no już zapomniałem. Okej. Możemy przejść. Nie! No jaki ja jestem głupi. Dobra, przechodzimy, przechodzimy. Ja idę pierwszy, no nie, nie, nie. No ja nie mogę, jakie to jest głupie. Ja pierdzielę. Okej, dobra, dajcie mi Ech, się przebić przez to. No i się przecinamy. Przez te zarośla. No, okej, możemy iść. To tu? A, po prostu miałem pójść trochę dalej.
Here's another fascinating fact for you.
Okej, co to? Aha, kawałek samolotu. Level nazywa się Spinozaur. Yy, no oczywiście jakaś ciekawostka na temat świata tej gry. No. No i też, też prawdziwe chyba informacje.
You let a twelve-year-old go parasailing alone?
No!
He was with a friend of mine.
Ben Hildebrand.
How long have they been missing?
Eight weeks.
So why me?
He said we needed someone who'd been on the island before.
I have never been on this island.
Sure you have.
That was Isla Nublar. This is Isla Sorna. Site B.
O właśnie.
Nobody move a muscle.
I znowu nasz ulubiony dinozaur, czyli Tyranozaur Rex. Nasz ukochany, ulubiony dinozaur. Ten się uwolnił, no ale rzeczywiście... A, będzie bitwa! Wspaniale!
We have to be quiet.
No brawo. Jakbym nie wiedział. Trzeba go uratować.
It's Doctor Grant.
Aha, B. Rzadko gram na padzie i nie, nie ogarniam czasami przycisków. O, all right. Ora, uratowaliśmy go i co dalej? Co tu, co tu trzeba zrobić, bo...
I'd rather take my chances with the T-Rex than the Spinosaurus.
Dobra.
Maybe we can distract it?
No właśnie, odwrócić jego uwagę, no brawo! O! Yy... On, on potrafi, nie? No. F. Co wy robicie? Dobra, B. Kopiemy. To co tu... A. No dalej, układaj. Okej, to powinno zwrócić. Naprawdę? Kaczuszka. Kaczuszka. No ale dobra. Zarzucamy linę i ciągniemy. No i rzeczywiście, no kaczuszka odciągnęła uwagę. No ale bitwa, bitwa, bitwa jest spoko, ciekawa. Dobra. O, teraz mamy się bić. B, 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 B. Mi się przyciski mylą dzisiaj jakoś. Okej, A. No proste quick time eventy.
I think it needs more help. Come on. Gotta get up there.
Mhm. E, dobra. Teraz przechodzimy tu. Ja wolę być tu szy... No, to był zły <laughs> pomysł. Czemu on tonie w takim płytkim gównie? Ja nie mogę. No nie. Um, no dobra, nie będę się tak śpieszył. Teraz się mogę śpieszyć. Eee, dobra, kto miał? Ten miał, nie? Tak, on. Dobrze się składa. Oddali. Przytrzymaj to no. No. Mech.
It's okay. I don't think they hurt me.
Okej. Okej, dobra, teraz układamy to. A Alan... Alan bierze... A. A to, to, no dobra. W sumie nie wygląda na jakiegoś tropiciela czy coś, ale...
No cóż, dobra, układamy. Pora na kościach. Nie, to nie są kości. Ej, to tylko znajdźka była. To jest prawdziwa rzecz. Eee, B, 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 B. B.
We better not miss.
Okej, dobra, kręcimy.
Over to you, Doctor Grant.
To jest właśnie fajne, że na padzie da się kręcić. A, dobra, on musi to przeciąć, to wystrzeli. Ale oczywiście. Aha, no. Wy, wykluł się. Wykluł się dinozaur mały. Okej, dobra, kolejne quick time eventy. Jak ja kocham quick time eventy. Eee, eventy. X, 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 B. A! I jak się ta walka zakończy? X, M. No i znowu T-Rex jest w tarapatach.
Any ideas?
Yy, ty. Dobra, pociągnij to ze sobą. A, o ile kości. E, dajcie mi to ułożyć, czy nie? Czy coś jest nie tak? A, muszę zniszczyć do tyle kości, żeby dało się e, tego. No to tutaj zapewne coś będzie. Me. Nie ciebie, tylko ciebie. I B, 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 B. Czekajcie, ściszę trochę gry, bo trochę... O, trochę głośno mam. Okej, teraz mogę ułożyć. Um...
Right. Whoever heads over needs to distract the Spinosaurus again.
Aha, wyrzutnia, no... Dobra. B. I jakaś osoba. Mam nadzieję, że to nie musi być o jakichś właściwościach. Nie, to nie musi być żadna właściwość, bo każdy potrafi budować. <laughs> Ale fajne, takie płynne zmiana budowania. No dobra, mamy już dwie znajdźki. O, jak ja to kocham. No dalej, kręć tym. W wielu grach LEGO jest takie coś, że to się kręci tym i tak dalej. Dobra, teraz znowu quick time eventy. Kocham quick time eventy. A, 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 a. Napierdalam. B. X. B. I teraz porobiony. Dobra, teraz jakby walka jest wyrównana.
Come on, let's move while they're both busy.
Tak jakby. O, mogę prze... Nie, pod nimi nie przebieg. Chociaż? Tak, da się przebiec, dobra. Zwróciliśmy ich uwagę i... No. I da się przebiec między nimi.
Kirby. There's no such thing as Kirby Enterprises, is there?
It's Kirby Paint and Tile Plus. The plus stands for bathroom fixtures. Um, we're in the Westgate Shopping Center, Enid, Oklahoma.
Billy, we go back to the plane, salvage what we can, then we make for the coast.
Doctor Grant, we're not leaving this island without our son.
Then you can go and look for him.
No właśnie.
Huh?
Oszukaliście i co teraz?
You're not really a mercenary, are you?
I never said I was.
So, what do we do?
No właśnie, no wszyscy tutaj...
We search for your son.
Wszyscy czują się tutaj oszukani.
In the direction that they're going.
Excellent, excellent.
No właśnie, tak mi się wydawał, że on nie jest jakimś łowcą ani nic. Hmm. No dobra. Yy, wrak samolotu.
Eric!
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 Okej, sejwujemy grę.
We're gonna find him. You listening to me? We're gonna find him.
Sorry, jakby były jakieś dźwięki w tle, ale ja... No, dobra. Yy, po prostu coś tam, dobra.
All right, I can shoot that down.
Okej, to można zestrzelić. Yy, yy, Okej. Mi się przyciski czasami mylą, ale jak będę więcej grał na padzie, to się w końcu przyzwyczaję. Na razie takie proste gry mogę grać. Yy, dziewczyna. Bo dziewczyna z tego... Tak, to jest dziewczyna, no to... No. No dalej, skacz tu.
Can you get across to the wreckage?
I think so.
Dobra, skaczemy.
Whoa. Hey, there's some luggage stuck up here. Someone will need to cut it down.
Okej. A, aha, to można przesunąć. Nie, trzeba najpierw... Eee, hmm. Mogę tam to zestrzelić? Nie. To, nie. To mogę zestrzelić. Czy to mogę zestrzelić? To mogę zestrzelić? A, to, to była tylko zwykła znajdźka. Dobra, to jest level, w którym trzeba poszukiwać rzeczy. O nie! Skąd wy się tu wzięliście? No ale dobra. Czemu w ogóle tutaj dinozaury nie umierają, tylko się przewracają i, i znikają? Okej. Okay. Ale ja się tam nie dostanę, lol. E, co ja mam tu zrobić właściwie? Ona się tam dostała.
Tylko właśnie w tym problem, że to może zrobić tylko on, ale on się tam raczej nie, nie dostanie, nie? Bo on, nie wiem, no bo tam nie doskoczy. No tam nie doskoczy żaden chłopak. O, to jest właśnie jeden z tych leveli, których rodzajów nienawidzę. No dobra. Mm, to niszczymy wszystko po kolei. Może coś z tego wyjdzie. Hm. Mm, hmm. No nic ciekawego tu nie widzę. Tutaj też. Eee, no po prostu no nie da się. No. Próbuję znaleźć to i tak to i owo, ale no tutaj jedynie co znalazłem to niebieską monetę. Eee, eee, ja nie wiem, nie mam pojęcia, co tu zrobić. No chyba że on tam dorzuci tym, zobaczymy. Nie no, on tam nie dorzuci, nie, nie dorzuci. A jak podejdziemy bliżej, może z tej strony. Nie no, nie, nie, nie dorzuci. A to co to jest? Hmm. No niestety, trzeba jakoś to wykombinować. No chyba, że... No chyba, że to jest takie proste. Eee, o. Eee, tutaj trzeba coś zniszczyć. No rzeczywiście, ale nie no, to po prostu... Nie no, po co tak wysoko się wspinać? Nie, ja nie wiem. Naprawdę. Nie wiem, co tu zrobić. Bo ona może tam tak, ona może tu wskakiwać. I tu. Eee, ale... Naprawdę. To teraz to pójdzie. Eee, fail. Eee, to był fail. Eee, zwykły fail. Zwykły fail. Eee, kolejny fail. Nie no, szybciej wskakuj na tą górę. Kru... O. Krucji. Jakby to Klocuch powiedział. Eee, no wyskakuj z tego i teraz da się to przesunąć, nie? No, jak... No zlatuj.
Look out!
Eee, look out, skosz... Szkoda, że tak późno powiedziałaś, wiesz. Ale dobra, dzięki, teraz... Yy, teraz... Tak. Dobra, jestem z powrotem. Yy, tak. A, okej. Yy, nie, to było źle. Najpierw musi wejść on. Yy, tak. I jakaś byle jaka osoba. No i tak powinno być. I tak dzięki temu możemy to przeciąć. Proste, proste. No i mamy teraz kolejne rzeczy jakieś. Okej, ja tam mogę wskoczyć w tą dziurę, żeby mieć znajdźkę. Tak jest prosta do znalezienia. Okej. Yy, to.
Let's see what else there is around here.
No dobra, podnieśmy to i idziemy za tropem. Okej, jakieś, no trampolina to...
Can you do something with these, Doctor Grant?
E, no dobra, albo nie, to nie, to, albo tak, to trampolina.
I guess I'm up next.
To trampolina. Nie, to on może się wspinać. No dalej wskakuj. Yy,
Hey, there's a parasail up here.
Can you fly one of those?
Maybe. As long as the sail's not torn.
Okej. O, spadochron. O, teraz mogę przeskoczyć na spadochronie, no. Eee.
I guess I can then.
Okej. To jeszcze raz, już wiem co zrobić. Eee, trzeba skoczyć po prostu. A, dobra, dwa razy A trzeba wcisnąć, no to jeszcze raz. Eee, no dalej. Pierdziele. Potrafisz skakać, człowieku. Dobra. Teraz powinno wyjść. Ok, teraz to mogę zrzucić na ziemię. Część samolotu.
Can you use that?
Ustawiamy z tego... E, nie widzę. Kamera jakoś tak. Dobra, ale tutaj teraz każdy może wskoczyć i on teraz może to pociągnąć.
Thanks, Mister Kirby.
A nie zasłaniaj mi kamery, kobieto! Dajcie mi ją tutaj, bo ona tego nie zrobi. Dobra, on musi to zrobić.
E, dobra, on znowu musi tam skoczyć. To jest bardzo proste.
They have to be close by now.
Maybe through those vines?
No okej, jesteśmy po drugiej stronie. Tam gdzie wcześniej byliśmy, to tam na dole byliśmy. Okej, teraz układamy coś, co pomoże. Fajnie, a na co ta podobizna dinozaura? Żeby... A, no tak. No tak. No tak. Ha, ha, ha. No. Bardzo logiczne. Ale w każdym... O Jezu, idźcie stąd! Ja nie mogę, ja nie, nienawidzę dinozaurów w tej grze. A tym bardziej w tej grze. Dajcie mi serce, bo ja... Eee, ciągniemy. Kolejne. Okej, coś do tropienia. Eee, on. Co z tego, że on tak naprawdę nie jest w tym dobry, ale jest po-, zrobiony po to, żeby było fajnie. <clears throat> Dobra. No czemu takim okrążeniem trzeba iść? Nie wystarczy iść po prostu tam. Boże, dobra. Jest znowu coś do wykopania. I teraz można ułożyć.
There's a video camera. It's pretty beat up, though.
E, kamera, a nie, projektor.
Camera's still on.
He's alive. I know he's alive.
Eric! Eric!
E, wdepła. <laughs> Boże. No nieźle, znaleźliście jajca. Jaja znaleźliście. Ale czyje to są ja... Raptory. <laughs> Boże. Okej. Koniec tego levela. Dość, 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 dość. No spoko, fajnie, pięknie, no. Okej, pomińmy, pomińmy, bo to niepotrzebne. Oddali. Pomiń, pomiń, pomiń. Kontynuuj tryb fabularny. Pomiń. Okej, okej, dobra. To ja się z wami żegnam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!
Yeah.